To nie było takie oczywiste, żeby na Mariackiej zrobić mieszkanie między innymi dla seniorów. Skąd ten pomysł?
Tak, rzeczywiście wiele osób się zastanawia, jak to jest możliwe w ogóle, bo znamy jakby Mariacką z tego żywego tętna życia, a prawda jest taka, że są też miejsca na Mariackiej właśnie, gdzie jest nieco spokojniej i tak jest też tutaj właśnie na tym odcinku od ulicy Francuskiej do Kościoła Mariackiego. Udało nam się wyremontować cały ten obiekt, który był bardzo trudny, jeżeli chodzi o kwestie remontowe. Do tego stworzyć takie przestrzenie, które będą przyjazne dla właśnie seniorów, dla osób z dysfunkcjami na przykład ruchowymi. I oczywiście przeznaczyć mieszkania prorozwojowe, jak się to mówi, czyli takie większe pod rodziny, młode rodziny, które chcą się rozwijać tutaj w Katowicach.
Tak, jestem podekscytowana i to bardzo. Mieszkanie przystosowane. Jesteśmy już starszymi bardzo ludźmi wiekowymi i męża mam po dwóch udarach, więc tutaj z tego powodu, żeby nie mieć żadnych więcej kłopotów, chcieliśmy mieć takie warunki.
Jestem bardzo zadowolona, mieszkanie mi się podoba. Chciałam z balkonem, więc takie mam i wybrałam je już wcześniej, jak widziałam tylko na rysunku, tak akurat udało się, że przypadło dla mnie. Przez 5 lat właściwie byłam uwięziona w domu przez schody, bo nie potrafię zejść. No tu jest winda i to jest bardzo dobry pomysł.
Nie chcieliśmy tu robić domu spokojnej lub niespokojnej starości, dlatego z samego założenia było, że mieszamy osoby starsze, u nas te starsze to są plus 65, z osobami młodymi.
Z mojej perspektywy to jest bardzo duży plus i taka rzecz, która myślę będzie, tak przynajmniej zakładam, oczywiście zobaczymy, ale będzie powodowała, że po prostu będzie się tutaj lepiej mieszkać. Ta część właśnie też, która jest zaprojektowana, no już jakby powstała, ta część wspólna, gdzie mamy świetlicę, gdzie są te tarasy, to też uważam jest coś, co przełoży się na taką większą integrację i myślę, że wbrew pozorom lepsze takie porozumienie międzypokoleniowe.
W końcu na własnym. Dzisiaj jesteśmy chyba pierwszymi gośćmi.
To prawda, tak, mamy przyjemność pierwszych, znaczy Państwa gościć jako pierwszych, rzeczywiście. No i bardzo się cieszymy, że ten dzień przyszedł odbioru kluczy i że już właśnie możemy być w swoim mieszkaniu. No i teraz pomalutku będziemy się po prostu urządzać.
W ogóle to są mieszkania pod klucz, to po pierwsze, więc nie trzeba już nic zrobić, tylko wprowadzić meble i mieszkać. Z udogodnień wszystkie klatki są wyposażone w windy. Wszystkie mieszkania są ogrzewane podłogowo za pomocą pompy ciepła wspomaganej instalacją gazową, co powinno naszym zdaniem dość radykalnie obniżyć koszty ogrzewania. Każdy pokój w mieszkaniach senioralnych jest wyposażony w tak zwany guzik życia, który w sytuacjach jakiejś potrzeby medycznej lub innej daje sygnał od razu do zespołu ratownictwa medycznego w Łodzi, który ma kontrakty z wszystkimi pogotowiami, ma adresy, także pogotowie przyjeżdża od razu na wskazany przez guzik życia adres i udziela stosownej pomocy.
Mieszkaliśmy na parterze i nie byliśmy zadowoleni, dlatego że byliśmy tak zwanymi odźwiernymi. Kto szedł, to naciskał właśnie do nas domofon. I teraz szukałam, żeby to było najwyższe piętro i modliłam się, żebyśmy takie mogli dostać. I na trzecim piętrze jesteśmy teraz.
Tutaj mam i windę, i balkon. No i ten ogródek tutaj. Już tam w ogródku posiedziałam z moją rodzinką trochę i śmiałam się, że jesteśmy jak w Grecji.
Wszędzie stąd jest blisko, niezależnie czy sobie myślimy o jakichś miejscach typowo rekreacyjnych, blisko jest park, blisko są też trzy stawy, czy takich typowo kulturalno-rozrywkowych i usługowych, to pod tym kątem myślę, że akurat ta część Katowic naprawdę zapewnia dostęp właściwie do wszystkiego, o czym tylko możemy pomyśleć.
Ta świetlica, w której jesteśmy, właśnie jest takim miejscem, gdzie ma być ta integracja mieszkańców. Na różne sposoby ona będzie prowadzona. Myślę, że jak się spotkamy za jakiś czas, to opowiem Państwu, jak to przebiega w realizacji.
Nie ukrywam, że traktujemy to trochę eksperymentalnie. Chcemy zobaczyć, jak tutaj będzie ta jakość życia przebiegała, jak duża będzie integracja ta społeczna, międzypokoleniowa. Mamy nadzieję, że ona będzie ciekawym projektem, ciekawym modelem i właśnie godnym rozwijania w różnych częściach naszego miasta. Tak więc na pewno, jeżeli się nam tutaj to sprawdzi, to kolejne decyzje o budowie podobnych miksów powstaną w przyszłości.